Witam Cię w tak pięknych okolicznościach przyrody. Dzisiaj lekcja tańca Don't Worry Be Happy w naturze. Bardzo prosty taniec w mojej choreografii. Zapraszam. Na prawą stronę. Raz, dwa, trzy. Na lewą stronę. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz na prawo. Raz, dwa, trzy. Na lewo. Raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że się udało, ale powtórzmy jeszcze raz. I odstaw, dostaw, odstaw, odstaw, dostaw, odstaw. Odstaw, dostaw, odstaw, odstaw, dostaw, odstaw. Pamiętaj, że niekoniecznie musisz na samym końcu dostawiać. Wystarczy, jeżeli zrobisz trzy kroki. Raz, dwa, trzy i przygotujesz drugą nogę, w tym wypadku lewą, do tego, żeby zacząć od nowa. Bo to będzie stosunkowo szybko. Ostatni raz, jak to mówią, na czysto. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. No i pięknie, już połowa tańca za tobą. Teraz zatańczymy, pokażę bokiem do kamery, żeby było łatwiej zobaczyć. Prawa noga do przodu, lewa troszkę się zbliża do prawej, nie za dużo, do tyłu i jeszcze raz do przodu i do tyłu. Jak dasz radę, możesz wykonać taki ruch, jakbyś chciała pstryknąć. I jak nie pstrykniesz, nie szkodzi. Z muzyką i tak tego nie słychać. Czyli jeszcze raz prawa do przodu, lewa do tyłu. Prawa do przodu, lewa do tyłu. Pokażę to teraz plecami do kamery. I w przód, i w tył, i w przód, i w tył, i. I na samym końcu zrobimy 4 kroki, wolne 4 kroki w miejscu. Prawa, lewa, prawa, lewa. Połączmy dwa ostatnie elementy, czyli do przodu dostaw 2 razy i 4 wolne kroki w miejscu. Spróbujmy. I do przodu, wróć, do przodu i 4 kroki w miejscu. Raz, dwa, trzy, cztery. Spróbujmy jeszcze raz. I do przodu i wróć, do przodu i wróć i raz, dwa, trzy, cztery. Mam nadzieję, że się udało. Teraz połączymy dwie części razem. Pamiętasz jeszcze pierwszą? Na pewno. I na prawo. Raz, dwa, trzy. Na lewo. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz to samo. Raz, dwa, trzy. Raz. A teraz druga część. Jeden do przodu i wróć. Do przodu i wróć. I w miejscu. Raz, dwa, trzy, cztery. I powtórzmy całość. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I raz. I do przodu. Jeden i wróć. Drugi. I w miejscu. Raz, dwa, trzy, cztery. Jestem pewna, że się udało.
I to jest wersja, którą można sobie zatańczyć spokojnie, tak zwana na jedną ścianę. Tutaj ściany nie ma, ale taka wersja, w której się nie obracamy. Ale myślę, że taniec jest na tyle prosty i na tyle dobrze Ci idzie, że możemy od razu zrobić w wersji na dwie ściany. Będzie tutaj trochę trudniej, bo nie ma ścian, ale żeby Ci było łatwiej sobie to wyobrazić, to jeden raz będę tańczyła plecami do Ciebie, a drugi raz przodem do Ciebie. Ale wtedy, kiedy ja będę przodem do Ciebie, ty będziesz plecami do mnie. Dlatego ważne jest, żeby zapamiętać kroki na jedną ścianę, zanim się zacznie tańczyć na dwie. Spróbujmy teraz na dwie. I raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy. Uwaga! Jeden, jeden i cztery kroki w miejscu, ale obracamy się przez prawe ramię, czyli prawą rękę cofam. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz robię dokładnie to samo w drugą stronę. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i jeden i wróć. Jeden i pomału w prawą stronę. Raz, dwa, don't worry, be happy. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i jeden i wróć. I jeden i wróć. I raz, dwa, trzy i w drugą, nie podglądaj. Raz, dwa, no dobrze, możesz troszkę. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i po jednym. I jeden. I jeden. I przez prawe ramię cztery kroki. I to jest cały taniec do znanej muzyki Don't Worry, Be Happy. Jeżeli chcesz zatańczyć ze mną razem z muzyką, kliknij proszę tutaj i przeniesiesz się do tego, kiedy tańczę razem z muzyką. Uwaga, ważne jest, żeby dobrze rozpocząć, bo nie jest to wcale takie łatwe. Dlatego najpierw zatańcz razem ze mną z muzyką, żeby się upewnić, że dobrze słyszysz rytm. A ja Cię serdecznie zapraszam na pozostałe lekcje online, tu na YouTubie, albo na żywo w Krakowie, albo na jakichś warsztatach gdzieś w Polsce. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.